Realizując cykl Z pola dwa tysiące dwadzieścia cztery podczas jednej z wizyt w gospodarstwie KomRol Kobylniki udało nam się uchwycić legendarną pokosówkę Fortschritt E trzysta dwa pracującą na polach G R Piaski. Maszyny pracujące w gospodarstwie KomRol Kobylniki goszczą na naszym portalu regularnie. Wśród wielu relacji zapewne pamiętacie niezłomne Ursusy w tegorocznym zbiorze kukurydzy na kiszonkę. To wyjątkowe akcje polowe, które łapią za serducho. Obiecujemy, że również w sezonie polowym dwa tysiące dwudziestym piątym w miarę naszych możliwości będziemy odwiedzać pola Komrolu, łapiąc wyjątkowe widoki i dźwięki legendarnych maszyn, których w tak dużych gospodarstwach praktycznie już nie ma. Pozdrawiamy serdecznie operatorów i wszystkich pracowników widocznego gospodarstwa. Do zobaczenia już wkrótce. Maszyny dla farmera kropka p l. Pozdrawiamy!